Hejka, z tej strony Koniczynka i dzisiaj będzie vlog z zawodów. Ogólnie sobie idę z koniczkiem jeszcze na padoczek, żeby się wybiegał trochę. Mm, więc no, właśnie jak rekala jedzie, bo już koniec pakowania się, więc będę trochę mniej już pokazywać. Yy, I w ogóle tylko jak już będziemy się wyjeżdżać prawdopodobnie, ale się wyjeżdżać. Będziemy już wyjeżdżać, ale no to jeszcze zobaczę. Może wam jeszcze coś dogram, jak będziemy się zabierać czy coś. Więc widzimy się, nie wiem, zaraz może. Bo teraz jeszcze jadę na festyn i może wam coś ponagrywam. Ja właśnie się zbieram na festyn i pokażę wam mój outfit szybko. Ta czapka. Ja może pójdę gdzieś, gdzie nie prześwietla. O. I taka bluzka, taka luźniejsza, ma krótki rękaw. O, taka niebiesko-czarna. Spodenki takie o. I skarpetki i buty. Różowe takie kurde. A tu koń sobie siedzi. Więc będziemy się już widzieć później. Teraz już na pewno, okej? Wam jeszcze pewnie jakieś podsta- powstawiam film, co robię, ale już ja do was przemówię, jak będziemy sobie wyjeżdżać.
Scared of my own image, scared of my own immaturity, scared of my own ceiling, scared I'll die of uncertainty. Fear might be the death of me. Fear leads to anxiety. Don't know what's inside of me.
Jedziemy. Ale ładne.
Żebyśmy chciały nie to wybrać, ale tak pewnie.
Nie, nie pogadaj mnie.
Tu jest.
I brawo.
Ja? Coś było
trzydzieści na pewno.
czterdzieści siedem.
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J please turn up the bass to the max.
My widzimy się już dnia bardzo następnego. No, ogólnie właśnie skończyłam montować ten film i zapomniałam, że nie mam nagranego zakończenia, więc teraz go nagrywam. Wróciliśmy sobie i od razu tam jechaliśmy na urodziny, więc już wam nie nagrywałam. Bruno, nie drap, teraz weź. I pokażę wam, co wygrałam, bo miałam trzecie miejsce. Ogólnie się bardzo zdziwiłam, bo ja mam tak, że obstawiam, które mam miejsce. I tak, jeśli w ogóle obstawiam, że będę do pięciu, bo jak już na tym miejscu, gdzie sobie obstawiałam, to już tracę nadzieję na cokolwiek. Ale się okazało, że miałam trzecie miejsce, więc taki kantarek z takim uwięzikiem i kordeo, nauszniczki z takimi wodzami, kryształki, taki puchar. No teraz jest odbicie, chyba jest odbicie lustra, lustrzane, ale nie wiem, bo raz jest tak, raz nie. A taki puchar z hobby horsem. Flotka, oczywiście. Taki wizytówka, to nieważne. Yy.
Medal. O, mam nadzieję, że widać. I w ogóle ten... No, poczekajcie, pokażę wam zaraz, bo nie będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Medal z, sprzed roku. Sprzed roku, nie wiem, czy tak się mówi. Też trzecie miejsce. I ten jest z tego roku. Też z mistrzostw. No i są bardzo podobne, nie? A ten jest jako jedyny taki inny. Nie? Bo to są takie o, a ten jest taki o. A no. Mm, to na tyle. A dostałam jeszcze taki y, zestaw, y, tam jakiś długopis, ten, ale nie będę już tego pokazywać. Ostrzałkę, takie drewniane, po prostu takie papierowo-drewniane. Nie wiem, jak to nazwać. No ale taki zestaw tam i jakiś breloczek. Może wam jeszcze go zaraz pokażę. A no, no. Dobra, stwierdzam, że wam to pokażę, więc lecimy. Długopis. Taki niebieski. Taka y, smyczka. I taki o breloczek. I dostałam jeszcze taki bon na lody, cztery gałki czy coś takiego dla całej rodziny. Ale to już <laughs> zużyliśmy ten pierwszy dzień, bo tam, no później by nie było kiedy przyjechać. I ten zestaw to go mam w piórniku, więc chwileczkę. Mój piękny piórnik z koniem. Więc lecimy. Taki długopis, on ogólnie jest taki średni, ale pisze, więc jest okej. Jak mi się wpisze długopis, to spoko. Taka, no Bruno, on znowu drapie, a wcześniej nie chciał wejść. Gumka taka, ona jest w sumie słaba, taka trochę. Nie marzę. Znaczy, nie smazuje, nie wiem jak to nazwać. Ołówek i linijka. I to... Przepraszam, jeśli to mocno słychać, ale dobra, zaraz go wpuszczę. Ostrzałka. No i to chyba tyle, już się będę z wami żegnać. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo dziękuję wam za oglądanie, bo wiem, że film był trochę nudny, ale jakbym go tam jakoś poprzycinała, to on by trwał trzy minuty. Dlatego ja się z wami żegnam. Papatki!